Zapraszamy do wzięcia udziału w trzydniowych szkoleniach Pomiary w przemyśle, które dostarczą Ci wiedzy, praktycznych wskazówek oraz umożliwią spotkanie z najlepszymi ekspertami w branży A K P. Z dala od miejskiego zgiełku, w urokliwych okolicznościach przyrody, zgłębisz najnowsze trendy, technologie pomiarowe i poznasz narzędzia, które pomogą Ci w codziennej pracy. To inwestycja, która pozwoli Ci zdobyć niezbędne umiejętności, by sprostać wyzwaniom współczesnego przemysłu. Dołącz do ekspertów i praktyków branży, którzy podzielą się swoim doświadczeniem i wiedzą. Nasze szkolenia to teoria, praktyka i realne zastosowania. Dowiesz się, jak efektywnie wdrażać innowacyjne rozwiązania pomiarowe i skutecznie kontrolować procesy w dynamicznie zmieniającym się środowisku przemysłowym. Nasze szkolenia to kompleksowy program, który obejmuje wszystkie kluczowe aspekty kontroli procesu. Dowiesz się, jak wykorzystać nowoczesne technologie pomiarowe w swoim zakładzie, skutecznie monitorować parametry procesowe i właściwości mediów, kontrolować i redukować koszty energii i surowców, minimalizować emisję gazów cieplarnianych, wcześnie wykrywać awarie i inne anomalie w procesie. Dzięki wyjątkowej lokalizacji, po zakończeniu zajęć masz okazję na chwilę relaksu, skorzystanie z różnych atrakcji i nawiązanie wartościowych kontaktów biznesowych w luźnej atmosferze. Nasze szkolenia to nie tylko wiedza, ale także wymiana doświadczeń z profesjonalistami z całej branży. Skontaktuj się z naszym inżynierem w Twoim regionie i dołącz do nas podczas najbliższego szkolenia. Do zobaczenia na pomiarach w przemyśle!